A one, two, three.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie w wyczekiwanym przez was odcinku i obiecanym odcinku ze szturmu na bazę wojskową w G T A. Kolejny odcinek Grand Theft Auto na modach i dzisiaj będziemy robić sobie szturm. Jednak widzu, który nie zasubskrybowałeś mojego kanału, ponieważ jest was naprawdę dużo. Słuchaj. Ważna informacja dla ciebie, zanim w ogóle wszyscy obejrzą film. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, tutaj masz guziczek, który należy kliknąć, nawet teraz, ja poczekam. Gdzie po naciśnięciu tego guziczka najprawdopodobniej przeniosło cię do yy, zasubskrybowania mojego kanału. Możesz to zrobić, a bardzo bym był wdzięczny, jeśli to zrobisz. Tak więc widzowie bez subskrypcji koniecznie twórzcie i zakładajcie konta oraz subskrybujcie mój kanał. A teraz bez zbędnego gadania witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zobacz, zobaczcie, zobaczcie, gdzie jesteśmy i z kim jesteśmy dzisiaj. Franklin po raz kolejny próbuje zemścić się za to, co zrobili mu w poprzednim odcinku. A co zrobili mu w poprzednim odcinku, chyba każdy z was wie. Shit, nie, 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 nie. No właśnie, i dzisiaj Franklin postanowił zemścić się na nich. I będziemy sobie robić szturm. Okej, najprawdopodobniej mordki wyłączyłem policję, która może nam przeszkadzać. Nie chcemy policji, chcemy się po prostu z wojskowymi rozprawić dzisiaj. Tak więc postaramy się dzisiaj przejąć tę bazę i wystrzelać wszystkich, przejąć złoto i stać się najbogatszymi ludźmi w Los Santos. Franklin, zaczynamy szturm na bazę wojskową. Na początku najprawdopodobniej musimy pozbyć się tego strażnika, potem tych dwóch panów i oczywiście tego. Tam jest ich trzech, naj-, yy, pamiętając z poprzedniego odcinka, w pierwszym, yy, w pierwszym skrzydle budynku, ale oni już dostaną info i może być potem problem. Tak więc myślę też, żeby czy czasem nie strzelić w to, ale najprawdopodobniej gdy w to strzelę, to, to od razu nie wybuchnie, tak więc zaczynamy. Uwaga, Franklin, skup się. Jeden leży, jeden leży. Zaczął się alarm, patrzcie, dobra. Mamy wanted, mamy wanted, policja nas goni, what the fuck, nie. Okej, teraz najprawdopodobniej wyłączyłem muzykę, ale biegną szturmowcy. Jeden leży. Ten też leży. Patrzcie, tutaj wszyscy wybiegli do nas, o co chodzi? Jeden ziomek do nas biegnie, leży. I ten tak samo, dobra, mamy ich wszystkich. Nie mamy śmigłowca, nie mamy śmigłowca, ale mamy trzy gwiazdki, dobra. Nie będzie łatwo, naprawdę nie będzie łatwo, uwierzcie mi, że to może być misja A wykonalna. Goat Mode, Goat Mode'a aktualnie wyłączyłem, przed chwilą to zrobiłem, tak więc no nie mamy Goat Mode'a. I może być naprawdę ciężko, o! Przez chwilę ich zgubiliśmy, dobra, zobaczcie na mapę, jest chwila spokoju. Ja patrzę tutaj, szukają nas, ciągle nas szukają, ale mamy przerąbane. Barack Obama w-, właśnie dostał info w środku, że coś jest nie tak. Franklin, ty musisz być tutaj poczytalny i w ogóle wspinać się dobrze, a co ty to wy-, wyprawiasz? No ja pieprzę. Na radarze jest jak na razie spokojnie.
Aczkolwiek szukają mnie, stoją. To znaczy stoją w miejscu. Nie, nie, że mnie szukają, nie wiedzą, co się dzieje, najprawdopodobniej potrzebują wsparcia. No dobra. Widzą mnie! Shit! U góry mnie zauważył. Fuck, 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 fuck. Uciekają zwierzęta, no nie. On przeżył. Jakim cudem on przeżył? Halo? Czemu on przeżył? Dobra, powoli, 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 powoli. Zaczynamy tutaj zbliżać się do wejścia. Nie mam pojęcia, jak tutaj się kryć. Jesteśmy w środku, patrzcie, jesteśmy w środku. Przeszliśmy kogoś, ktoś jest nad nami. Dobra, ten leży. Jest jeszcze jeden. Ten, patrzcie, był po cywilnemu, on się nie spodziewał, naprawdę, no. Wow! Leżysz, gnojku. Plecy mam chyba. Czy mam plecy? Nie mam pleców. Dobra, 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 nie mam pleców, także jest okej. Okej, uwaga, teraz może być nieciekawie, chociaż jest okej. Jest okej, póki co. Kurde, nie mam go goat moda i się tak stresuję. To jest naprawdę ostra zabawa z nimi tu teraz wybuchnie, to wybuchaj! Dej, dobre to było, tak, nie żyją. Nie żyją, kilku nie żyje, kilku się spaliło, ależ to była akcja. Idziemy górą tym razem. Tutaj jest jakiś cywil, niestety muszę go zabić. Tutaj leżą goście, super. Wow. Ci próbują uciekać, to są cywile. Bardziej o tego gościa mi chodzi, tak, tych muszę zabijać. Ale dobrze, bo tutaj są, jak mogliście zobaczyć, takie yy, złoża, złoża paliwa. O, fuck! Ej, halo, ale to napad jest. A ciebie to też nie zwróciło, tak? Ej, boję się. Jem w oko! Dobra, patrzymy na mapę, jest w porządku. Co tu się gość zrespił? Jakim cudem się zrespił? Dobra, nie ma go, nie wiem, coś się tutaj pobugowało, dobra. Cztery gwiazdki mamy wantedu, zbliżamy się do tej strefy, gdzie jest ona najbardziej strzeżona. O! Jest zabity gościu, dobry, dobry refleks miałem. Tamtego też muszę ubić, okej. Tutaj goście leżeli w środku, a, ci też się patrzą, no niestety, to jest rzeź, ja jestem tutaj bardzo zły. Wszystkich wystrzelam, nawet tych, co nie mają broni. Był gdzieś gościu, który pilnował to wszystko, ja to muszę sprawdzić. Dobra, nie ma ich, ale patrzcie. Wow, shit! Shit, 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 shit. Jak moje H P sto procent, całe szczęście, uff. Uf, uf, uf. Okej, dobra, zbliżamy się tutaj. Tutaj mamy skład amunicji. Wow! O, o! O, ale się wystraszyłem tego gościa, naprawdę. Oj, nie spodziewałem się, że on tutaj będzie. Dobra, zmieniamy w takim razie naszą broń. Teraz będziemy strzelać z tego. Mamy tłumik. O, ale ta broń jest kozacka. Dobra, to tak symbolicznie zmieniliśmy, dlatego że jesteśmy tutaj w magazyrni, w magazynierni, tak? W magazynie. Dobra, Kaluch, sorry, ale emocje grają górę. Naprawdę stresuję się, żeby rozwalić ich tutaj wszystkich. Na daleko muszę strzelać. Dobrze, dobrze, dobrze. O fuck.
Fuck, podchodzą, podchodzą. Dużo ich podchodzi. Ale patrzcie, radzę sobie. Oni są jakoś bardzo zaskoczeni moim, moją wizytą tutaj i dlatego tak sobie radzą słabiutko. Ale się nie spodziewają. O, zanim oni zdążą się skapnąć, to ja już ich tutaj powystrzeliwywuję. I patrzcie, gdzie jesteśmy. Skarbiec! Wow! Bronią skarbca nie ma! Powinien być ten ziomek. Nie ma tego ziomka, fuck. Dobra, przejąłem. Mam złoto, mam złoto. Złoto już jest moje, ale oni żyją dalej. Kurde, i to nie jest dobry znak. Bardzo niedobry. Tutaj ich jest pewnie dużo. Nie ma nikogo. Kasa moja, jej! Dobra, Kaluch, skup się, skup się, jeszcze nie przejąłeś bazy do końca, tak więc to jeszcze nie jest moje do końca. Musimy się stąd teraz ulotnić tutaj. Wow, ale stres. Pięć gwiazdek mamy, ja pierdzielę. O, korpolutki chyba się wystraszyły. Shit. Shit, biegną w moją stronę. O, fuck, patrzcie. Wow, dej, muszę ich wystrzelać. <clears throat> No i patrzcie, gdzie jesteśmy. Barack Obama, where are you? O fuck, fuck, biją mnie! Nie! Korpolutki, ja myślałem, że wy jesteście słabi. O kurde. Wymyka mi się sytuacja spod kontroli, wymyka mi się sytuacja. Oni są agresywni, ja nie, nie myślałem, że oni będą agresywni. Te korpolutki tutaj. Fuck! Fuck, oni atakują, autentycznie atakują, patrzcie, muszę wjechać tutaj w nich, koniec życia, Barack Obama was zabije. To znaczy, ja zabiłem Baracka Obamę. Widzicie, to był prezydent, patrzcie na jego rangę, srebro trzy, to był prezydent Stanów Zjednoczonych. O nie! O nie! Skąd wy się tu wzięliście? Serio patrzyliście, jak zabijam waszego prezydenta? Bardzo, bardzo słuszna decyzja z waszej strony, żeby nie strzelać. A tu mamy George'a Busha, zobaczcie. Były prezydent Stanów Zjednoczonych. Skończył marnie. Skończył marnie, zobaczcie. Zamach na bazę wojskową, ależ to przejdzie do historii Ameryki. Lecimy dalej za ciosem. Już prawie wszystkich tutaj wystrzelaliśmy. Patrzcie, co za rzeź. Nie wierzę, nie wierzę, co ja nagrywam, naprawdę. Ale nie róbcie tego w domu. Nie róbcie szturmów na bazę wojskową polskiego wojska. Nie, nie, nie. O, zgubili mnie. Zgubili mnie, dobra. Cii. Muzyczka przycichła. Muzyczka przycichła, nie widzą mnie. Jest, zauważył mnie. Zauważyli mnie, tak, z powrotem mnie widzą. O! O shit. O shit! O shit! O shit, o shit, o shit, o shit, o shit, o shit, o shit. Magazynek! Magazynek, nie!
Shit, myślałem, że już mnie pokonają, ale naprawdę są mega zaskoczeni. Nie są zbyt mocni, bo inaczej by mnie już dawno zastrzelili. Ale Franklin się mści teraz, normalnie to jest zemsta. Zemsta niczym z filmów jakichś. Nawet w filmach tego nie ma, żeby wystrzelać całą bazę wojskową. Stołweczka, jesteśmy na stołweczce, patrzcie, oni w ogóle nie wiedzą, co się dzieje. Są tak mega zaskoczeni, bo strzelam z broni z tłumika. O nie! Aaaa! Nie. Ja jebik, patrzcie, jakiś korpoludek by nas zabił. Nie ma gościu, nie ma. Jeszcze jeden jest. Generał! Generał wojska, patrzcie, dostał, ale jeszcze żyje. Niestety. Niestety, sorry. Wszystko tutaj muszę rozpierdzielić. To koniec, koniec tej bazy, koniec istnienia. Telewizor, o którym wam pokazy-, który wam pokazywałem na pokazówce, też został zniszczony. Widzę jakieś dłonie tutaj. Bardzo niedobrze. Ktoś mnie tutaj chce zaatakować. Musimy zmienić broń w takim razie. Troszeczkę bardziej drastycznie. Panie i panowie, minigun. Goście ze stołówki też, koniec z wami. No niestety, sprzedajcie same warzywa tutaj, które wam zniszczę. Ależ rozpierducha. Stolik, wszystko. Cała baza przestaje istnieć właśnie na tym odcinku. Tak więc jeśli odcineczek wam się podoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę. A my lecimy dalej. Wow, nawet ściany się da rozwalać. Patrzcie, ale bajer. Ależ mocne to jest. Mamy ten skład bombowy. Tak, tutaj są... Wow, daj, nie wiedziałem, że one wybuchną. Ja pierniczę, wybuchły. Co tu się wydarzyło w tym momencie? A, to dopiero jedne wybuchły, patrzcie, możemy to wszystko rozwalić. Proponuję zrobić coś takiego, bo tu jakiś gościu żyje jeszcze. Wow! Wow, damn, ale teraz poszło. Czy on zginął, czy jest jakimś nadczłowiekiem i, i przeżył to? Niemożliwe, że to przeżył. No nie, zobaczcie, nie żyje. Wiecie, mordy, co proponuję? Włączyć teraz policję. Dokładnie. Włączamy teraz policję i teraz mogą nas gonić nawet zwykli policjanci, tak więc no już jesteśmy hardkorowo przy wyjściu, więc mogę sobie na to pozwolić. Tutaj są bomby, nie mogę ich rozwalać. O shit. Leżysz. Jezu, jak oni się kończą tutaj naprawdę. Rzeź, rzeź, rzeź i niedowierzanie. Naprawdę rzeźnia to, co się tutaj stało. Teraz samochody, no niestety, wszystkie muszą zostać zniszczone, wszystkie. Teraz pójdzie reak- reakcja łańcuchowa. Dobrze, że tego nie zniszczyłem. Ten hammer zostanie najprawdopodobniej zniszczony po wybuchu tego. Czy on się pali?
To są chyba niezniszczalne auta. Natomiast ten motor... O! Zniszczalne, zniszczalne, zobaczcie, zniszczył się, dobra. O, teraz bierzemy czołg. Musimy wyjechać stąd naprawdę na ostrej, na ostrej pompie, tak więc siadamy do czołgu, zmieniamy kamerę, już kamera jest normalna. Nie ma! Nikt w nas nie będzie strzelał już. Włączyły nam się światła i autentycznie wyjeżdżamy stąd. Pytanie, czy nam się uda. Pchamy jakiś czołg. Jezus Maria, co tu się wydarzyło? Gość tu strzela, ja pieprzę, ja pieprzę, prawie ich wykończyłem, dobra. Strzelają do mnie z czołgu. Nie mam pojęcia skąd. Halo, cover, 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 coś się wydarzyło, coś złego się wydarzyło. Nie! Poczułem się zapewnie. Poczułem się zapewnie już przy samym wyjeździe z bazy. Tak więc, mordeczki, tutaj zakończymy odcinek. Dzięki wielkie, obiecany szturm właśnie wylądował na YouTube. sześć tysięcy łapek w górę i kolejny odcinek z modyfikacji. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Franklin, można powiedzieć, zemścił się, przeszedł do historii Stanów Zjednoczonych, zrobił zamach na bazę wojskową, pozabijał wszystkich. To by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, mordy, i pamiętajcie o subskrypcji. Tutaj, tutaj, tutaj. Możecie teraz zasubskrybować kanał. Polecam. Trzymajcie się, mordki. Na razie, pa pa.